Aktualnie szykuję się na spotkanie, więc prostuję włosy, są już pomalowane, jak wam pokazywałam. I już się ubrałam. Ubrałam też taki fajny sweterek. Mega komfortowo się w nim czuję i ogólnie bardzo go lubię, bo jest taki basic kolor, jest taki granatowy. Mam tylko taką szarą koszulkę. Możemy ogólnie wszędzie kupić taki New Yorker lub H&M, to w takich sieciówkach można znaleźć w Zarze i takie tam. To jest zwykła taka koszulka obcisła. To nie jest top, ona jest na krótkim rękawku. No i to można normalnie kupić. Ogólnie moja aranżacja, jak chodzi o pierścionki, no to zawsze są te dwa. Jeden jest ten serduszkowy, a drugi to jest taki, nawet nie wiem jak go nazwać, ten naszyjnik z serduszkiem. Jakby najczęściej go mam, ponieważ on moim zdaniem wygląda najbardziej tak basic, ale mam też wiele różnych, ale aktualnie mam na niego taką fazę, mam na niego, tak? Do tego looku ogólnie mam jeszcze plan, żeby wziąć sobie taką torebkę. Taką. Będzie tak wygląda, tak skromnie będzie.
Jestem właśnie po spotkaniu. Czuję się rewelacyjnie. Ogólnie ten weekend mam taki luźniejszy, ogólnie cały tydzień mam luźniejszy, więc nie czuję się tam tak źle, że nic tak nie robię do szkoły, ponieważ ja już mam bardziej wolny, jest bardziej wolny, więc <laughs> cudownie. Ten jest fajny, ja go chcę. Właśnie byłam w sklepie spożywczym i jest strasznie zimno, jest już 20:30 i ogólnie wam teraz przedstawię, co kupiłam, no bo tak wam pokażę. No to tak, kupiłam moje dwa mleka, jakby każdy wie, one są moje ulubione mleka, ja mam tutaj cały swój zestaw i one też tam zaraz trafią. Skyr, mozzarella dla piesków, rybka. Mam tak fazę na brokuła, że brokuł jest. Ananas, pomidory, len mielony, koperek, jajka, melona, buraki, jeszcze więcej mozzarella dla piesków. Ogólnie właśnie tak wyglądają moje zakupy. I tutaj aktualnie są te wszystkie produkty, które kupiłam. I no tak wyglądają moje zakupy dzisiejsze. I teraz muszę to wszystko powsadzać do szufladek i do lodówki, więc let's go!
Ogólnie w dzisiejszym dniu pokazałam wam, co robię w ten weekend. Jest ogólnie sobota, jest 21:30. Ja jestem po swojej wieczornej rutynce, nakremowana, zrobiłam sobie takie mini spa, tak jak co sobotę, czyli co najbardziej lubię i czekam na to przez cały, calusieńki tydzień, żeby zrobić sobie taki właśnie dla siebie mini spa. No chciałam powiedzieć, że przebrałam koszulkę, żeby nie było potem, że tam byłam inaczej ubrana, a tu jestem tak. Zmieniłam koszulkę, ponieważ tamtą ochlapałam strasznie i ja nienawidzę, kiedy mam mokre rękawy, więc po prostu stwierdziłam, że przebiorę się w krótszą, będzie mi lepiej, jeszcze jest ciepło dzisiaj. Idziemy tak jak nasz ciąg dalszy naszej rutynki wieczornej w sobotę. Jest 20-minutowe czytanie książki, więc do 21:50 i o 22:00 kładę się spać, więc idę czytać. Dziękuję, moi kochani, za oglądanie. Przesyłam wam buziaczki. Zasubskrybujcie mój kanał i do zobaczenia. Bye!